Witam się z wami Daniel z przyszłości. I co? Zapraszam was na serię filmików ze Stanów y, Zjednoczonych. Jak będziecie mieli jakieś uwagi, co zrobić lepiej, co gorzej, co było zrobione dobrze, co było zrobione średnio źle, to dawajcie znać tam na dole. Na starcie zostawcie kciuka w górę, żeby jakoś zasięgi delikatnie podbić. No i co? I zabieram was do Stanów. Miłego oglądania. Po krótkim sobie wstępu czas rozpocząć pierwszy film z serii w U S A. A więc swoją podróż rozpocząłem dwudziestego dziewiątego października pośrodku islandzkiej pustki. Ym, po godzinie jakoś spędzonej w aucie, następnej w busie i jeszcze kolejnej w innym busie dojechałem na lotnisko, gdzie zostawiłem swoją walizę dwudziestokilogramową i drugi plecak w jednej z wypożyczalni samochodów. Dogadałem się z nimi, zresztą swoją drogą bardzo mili Polacy, że za friko mi przechowają bagaż na dwa tygodnie, także bardzo miło z ich strony. Następnie udałem się na odprawę i później prosto na samolot. Leciałem islandzką linią lotniczą Play. Naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie było. Mogę wam serdecznie polecić, a w szczególności jedną panią stewardessę. So if you are watching this, I'm sending greetings to you. No i po pięciu i pół godzinnym locie doleciałem do Nowego Jorku. A tak właściwie zostało mi do Nowego Jorku półtora godziny autobusem. Także co, wsiadłem w autobus, pojechałem, no i jak wysiadłem, to przeżyłem naprawdę szok.
Gdzie ja jestem? Co się tu odpierdala, wam powiem. Co się tu, co się tu odpierdala?
Po czterech miesiącach na Islandii wysiadłem w centrum Manhattanu, gdzie się dzieje miliard rzeczy dookoła ciebie. Naprawdę byłem w szoku. I ze stacji Grand Central pojechałem pociągiem do domu.
Witam wszystkich. Ja właśnie wstałem swojego pierwszego dnia w Nowym Jorku. Pokoju wam na razie nie pokazuję, bo, yy, bo jestem jakby, mieszkam w takim yy, mieszkanku, w którym jest kilka różnych pokoi i tam jeszcze wszyscy spali dookoła. Yy, jest godzina ósma trzydzieści. Jetlaga chyba, chyba nie ma, chociaż zobaczymy, ale chyba, chyba się udało jakoś pokonać tą moją wczorajszą piętnastogodzinną podróżą. No i co, lecimy, lecimy najpierw na miasto. Mm, śpię na Yonkers, to jest tam trochę nad Nowym Jorkiem.
I co? Najpierw coś zjeść i potem, potem na Manhattan trzeba uderzać. Pierwsze śniadanie, buła i mleko yy, czekoladowe półtora dolara. Tak się żyje. Ogólnie mamy trochę deszczową pogodę. W każdym razie e, ostatnio są powodzie w Nowym Jorku i tej wody rzeczywiście e, jest dużo. Tu jakiś stoi filmik z tego, jak to wygląda, ale, ale no trochę się tutaj dzieje.
No i po godzince jazdy dojechałem na Grand Central. Jak wyszedłem z tego dworca, już, już, był, już było jasno, był dzień. To naprawdę, naprawdę robi to miasto wrażenie. Te samochody poczty, te wieżowce znikające w chmurach. No i też ten dym unoszący się z metra. Naprawdę ten dym <laughs> robi, robi robotę. Na, nadaje takiej tajemniczości temu miastu. Takiej duszy trochę.
Jest e, chwila ciszy, także to wykorzystam. Fajnie, fajnie się tu chodzi. Chodzisz i jakby, jakbyś był w filmie jakimś, naprawdę, kurde, niesamowite, co tu się dzieje. Ja, fajnie. Naprawdę to jest miasto, które naprawdę każdy musi zobaczyć. Naprawdę legendarne, legendarna, legendarne miasto.
A następnie odwiedziłem Central Park.
Pierwsza rzecz, jaką musisz zrobić po przyjeździe do Stanów. Teraz się zgadza.
Jestem właśnie w, w MoMie i taka zarąbista instalacja. Tutaj jest flaga Ameryki. E, niby ma właśnie symbolizować, tak, tak mi się wydaje, Amerykę. Em, tutaj różne jakieś wojny po drodze. Strach, zabijanie i śmierć. Tak interpretowałbym kolor czarny. A tak naprawdę z tyłu za wszystkim stoi jedno. Mega fajne.
A za tym zdjęciem stoi <laughs> krótka, ciekawa his- historia. A mianowicie y, poprosiłem pewną Japonkę, żeby się ustawiła y, przy obrazie, czy nie będzie to dla mnie, dla niej problem. <laughs> Zdziwiona powiedziała, że no, no problemo, no problemo. Y, stanęła, ustawiła się, a moja interpretacja do tego obrazu brzmi: a ty dzisiaj którą twarz mi pokażesz? I po momie nadszedł czas na Times Square. <laughs> Zastanawiałem się, jak wam ten Times Square pokazać, ale chyba taki czterominutowy filmik, jaki nagrałem podczas piątku czy na soboty wieczora, najlepiej odda tam ten klimat. Także jak, jak macie czas, ochotę, to, to posłuchajcie, te, posłuchajcie tego filmiku. Wczujcie się, się, jakbyście tam byli. To naprawdę jest milion dźwięków dookoła was, milion ludzi dookoła was. No słowa tego naprawdę nie oddają, trzeba to zobaczyć.
Ja, nehme ich gute Live-Bilder.
And I'll be there through the highs and lows. Give you mine if your heart gets broke. By your side.
I ostatnią aktywnością na dzisiaj moją był Edge Observatory Deck i widoki stamtąd na panoramę Nowego Jorku nocą to naprawdę inny level. A zresztą sami sobie powiedzcie, jak to wygląda.
No, ten widok robi, robi wrażenie, robi wrażenie, naprawdę, kurde. Jak, jak będziecie mieli możliwość, to na taką panoramę sobie idźcie. No chyba że będziecie w Warszawie, to, to, to nie idźcie, bo przepłacicie <laughs> i nic nie zobaczycie. Ale naprawdę, niesamowite, niesamowite. Ten widoczek, Travis na słuchawkach, niczego więcej w życiu nie potrzebuję. Tak przeszczęśliwy jestem w tym momencie. Ja, niesamowite. No dobra, jeszcze książę poza, poza wami, widzowie. A wręcz moi przyjaciele, bo tylko oni to oglądają. <laughs> Niesamowicie. Naprawdę. Wow. Kosmos to jest. Kosmos. Chłopak z Bielska. Pół życia w Czełowicach mieszkał. W Nowym Jorku. Coś się odpierdala w życiu. Coś się dzieje w życiu. Życzę każdemu z was, żeby, żeby stanął sobie. Czy tutaj, czy na Empire States i zobaczył to z góry. Bo to naprawdę robi na żywo milion razy pewnie lepsze wrażenie niż na kamerze. Niesamowite. Jeszcze raz powiem.